Siema, to ja Kuba i dzisiaj będziemy zwiedzali opuszczone działki. One są gdzieś, o, czekaj, nie wiem czy widać. Gdzieś tu, gdzie mój, czekaj, łapię ostrość, gdzieś gdzie mój palec, o tam. Są działki, nie? I będziemy je nagrywali razem z Mateuszem. Mati, przedstaw się.
Siema.
Siema.
Ja też tu jest.
No, my razem nagrywamy odcinek.
Ja będę tak wrzucać odcinki, nie wiem, postaram się co, y, co dwa dni. Jak kolega będzie, czyli Kuba, no to co jeden zawsze tam idziemy gdzieś poszukać.
No i... No... No może na stogach, jak będę mógł jechać i, i ten... I to jest, jak y, wejdzie, bo to jest og ogólnie po odcinku, jak byliśmy, zwiedzaliśmy opuszczoną pompownię, nie?
Chodź. Mhm.
I to będzie, najpierw wrzucę pompownię, i, a potem wrzucę właśnie te działki, nie?
Leda mam pewnie to.
Jak to oglądacie, to możecie zostawić łapkę na tym filmiku i na pompowni, nie? Łapkę w górę, subskrypcję, żeby mi było miło.
No.
No i zaczynamy.
I też tutaj już jest pierwszy.
I tutaj już jesteśmy.
Ja się trochę boję, bo tam mamy znaczy pa bezdomni.
No. No ale bezdomni.
Już taki pierwszy kawałek, nie wiem, stary.
Jo. Niezłe dzia działki.
No działki to są, a nie?
O, mówię, że niezłe działki. A to takie małe jest? Czy to gdzieś się...
Nie, tam jeszcze.
Aha. Tu się coś paliło.
No działki, a co?
No.
Patrzcie.
Się zjerało. Tu jest taki domek. Próbuję do niego dojść. Co?
Nie, czarna baza.
Aha.
U mnie w aparacie najładniej widzi trawę.
Dobra. No.
Au, au, walnąłem się.
Tutaj można wejść, ale... Czekaj, spróbuję wejść.
Ale czekaj. Nie kiwi się już jeszcze.
No.
Taki domek chyba.
Tylko schody.
Była.
Oj, tu jest akurat. To jest nawet puszka dla kotów i ten, masło.
Tam drabina.
Co? Ja tu muszę... Kurde! Zahaczyłem. Okej, i jesteśmy. O, drabina.
Wszyscy tam byłem.
Jo.
Co, weszłeś tam?
No byłem.
Ale weszłeś aż tutaj?
Nie, byłem tutaj.
Skąd ten pies? To ja nie wiem skąd.
Pie...
Czy?
Pies tu jest.
Dobra, ja wiem, że tam był jak...
Tu jest jakiś pan. Okej, to zwiedzamy dalej. No, to, to jest nawet buda dla psa, no to spróbujemy zwiedzić tutaj to, co da się da. To, co tu pozostało. O, ale pojęcina. Tak to tu wygląda. O, ostrość, ostrość.
Kuba, wziąłem to do obrony, a później ja go
Czy to ostrość łapie? O. No kurczę. O. Nie mogę ostrość złapać. No dobra, nieważne. Później tutaj jakoś spróbuję dojść. Ty, ty tutaj możesz ostrość złapać?
Co? No ja?
Nie, bo ja nie mogę ostrości złapać.
Tak?
No, o.
Już?
Ale śmierdzi.
No jak spalone wszystko.
Okej. No, to nieźle się fajczyło. Aha, co tu? Co? To coś Mati znalazł. To nieźle. Ja idę dalej, okej.
No bo to do obrony, bo działki spalone.
No.
To się podpalił nie my, tylko ktoś.
No oczywiście. Bo ja tu ogólnie jestem pierwszy raz. Ja tutaj nie znam tego mi- Wow.
Ja byłem już tu drugi raz, jak nie nagrywałem. Znaczy, no nagrywałem trochę, ale...
Ale dziura.
To Kuba, wchodzisz?
Tak.
I nie możesz ostrości złapać.
No nie mogłem. O, patrzcie.
Ja możesz.
Oto ja tutaj pięknie, ładnie, siema.
A co?
Oczywiście lustro.
<laughs>
Oczywiście jakby ktoś pytał, to ja nagrywam z telefonu.
Nie rozwalamy.
Nie mam kamerki GoPro, jak inni youtuberzy.
Co?
Nie, mówię, że nie mam kam kamerki GoPro i nagrywam z telefonu.
Mhm. Ja powiedziałem, że e, bo jak, e, ten, w komentarzu jak napiszą Urbex to nie wandalizm, to przypnę im e, serduszko.
O, Mati. No. Okej, u mnie też tak napiszcie.
Nie, Urbex.
No. Mati, siadasz? Siadasz? Kurde. Wygodnie. <laughs> Tutaj takie krzesło, o. Tutaj już nic nie ma?
Nie.
A, tu jest ulica.
A to kurwa, ale co się robi na odcinkach?
Ujo. No, to Mati siedzi.
Chociaż wygląda.
No. Tutaj nawet jest buda dla psa.
Ja dlatego tu oglądam nie No, panowie mieszkają.
No.
Ci bezdomni, bo tutaj zginęła chyba i, i ktoś, no nie wiem, kto tam jest, ale tam był yy, yy, ten, nawet, yy, no wiesz, grób kogoś. I nie idź tak szybko. A nie, że na kamerze będzie widać, jakbyś tak się poruszał, tylko ten.
Dobra. Yy.
No idziemy tam zobaczyć, czy to... A nie, tam już nic.
Tu, tutaj jeszcze coś jest.
To nieźle wam powiem.
Mati.
To nieźle wam powiem, co się stało przed chwilą.
Ha.
Wypadło mi to. Dobra, ja to zostawiam.
Mati, tu jeszcze coś jest, nie? To.
No wiem, tu, ale tam się tam. Więc będziemy mieli taką...
To będzie pewnie krótszy odcinek od tego, od... Yy, od tego pompowni. No to nieźle.
O i tutaj jestem właśnie jakby... Nie wiem, co to jest, no bo to jest jakby grób.
Co to?
Patrz.
Aha. Nie wiadomo co to. O kurde.
Nie tam się zaczyna, tylko tam. Ej.
Ła.
Właśnie tam są menele. Ci, widzisz?
No.
Widziałeś?
Chociaż.
Widziałeś?
No widzę, widzę. O, tam, czekaj. Spróbuję wam przybliżyć. Tam, tam. O, może coś zobaczycie, nie wiem. Okej. O, ten domek jest już w lepszym stanie. Tutaj nic nie ma, nic fajnego. Mati, siema. Szykujemy się na wojnę. Siema. Mati.
Ej, bo mi się wyłączył filmik, bo ja już mam mało pakietu.
Filmik ci się wyłączył?
No dobra, ja... Ja wstawię tą pierwszą część i drugą.
Okej.
Wiesz, ale po prostu ja już skończyłem filmik, bo ja mam mało, wiecie, bo to nie jest telefon, yy, wiecie, że tam taki, taki
No.